No witam, Pszczeli Ogród. Jest 4 stycznia 2024. Co tutaj się dzieje? Spojrzenie na wlotki. Muszę dennice powymieniać co niektóre już na wiosnę. Jak będzie przekładanie, wyciąganie tych półkorpusów, to muszę od razu dennice nowe. Takie poliuretanowe mam i muszę je po prostu takie surowe najpierw wkładam i w trakcie sezonu wyciągam już jak tak, czy na jesieni do malowania, bo tak to schodzi z takich świeżych farba niestety. O. Zresztą szczerze powiedziawszy to tak, no to jest stara na przykład, kiedyś tam malowana. No widzicie? Pszczółka leci, wejdzie, usiadła pod. Usiadła pod, zaraz ją później zobaczę. Siedzi sobie tam pod ulem na tej deseczce. No latają po wodę niestety już. Gdzieś sobie tam zbierają. Ale o czym chciałam dzisiaj powiedzieć. Ja tutaj na razie jeszcze nie wsuwam tych ociepleń takich styropianowych pod dennicę. No wiadomo, te poliuretanowe mają tamte kółka i wsunięte mają te szuflady. Natomiast te drewniane mam na siatce i wsunięte są takie z takiego reklamowe jakieś, kupowałam takie płyty z poli czegoś tam spienionego. Po bokach jest tam 2 cm gdzieś luzu, żeby przewiew był. I na razie są tylko na siatce te rzeczy. Natomiast jak już tak będzie, myślę, koniec stycznia być może, to wsunę styropianowe tutaj te wkładki pod spód w dennicę. Na górze mam folię, rogi mam pozaginane, żeby przewiew był, nie tak przynajmniej dwa rogi. Ewentualnie tam gdzieś z przodu jest niedołożona folia i na folii jeszcze mam takie filce poukładane też takie z przewiewem. A tak to na razie nic się nie dzieje, nic nie grzebę. Jak tutaj się schyliłam, to było słychać gdzieś pszczółki obok w ulu. Także żyją, nic nie będę. No dawniej to gdzieś tu stukałam, ale nie ma sensu teraz ich tu denerwować. Niech sobie siedzą w spokoju.
I tyle. Pozakrywałam tutaj te korpusowe wloty. Chociaż tutaj jest odkryty. Myślę, że pszczoła jakaś tam przejdzie. Już nie będę im tego zmieniała, niech to tak będzie. Nie ma tam dużych dziur. Właśnie pilnuję tu, żeby nie poodpadały czasami gdzieś te. No i tutaj im tak chciałabym uprawić taką łąkę kwietną, dlatego to co ścięte jakieś habazie takie z kwiatów ogródkowych lądują tutaj. Teraz niech się to wysieje przez zimę. No i zobaczymy. Tutaj z tej strony trochę fajnie już się tutaj coś zrobiło. Jakieś tam goździki, gajlardie, jakieś tutaj już, o, tutaj właśnie widać. Po prostu to są z tych nasion wyrzucanych, o. To są gajlardie. Jeżówka nie chce za bardzo tutaj kiełkować, chyba jest za duża konkurencja trawy z nią. No ale zobaczymy. Myślę, że będzie coraz ładniej. Także idzie ku wiośnie. No, jeszcze nie tak szybko, bo jeszcze teraz ma być zimno, ponoć przymrozki. No taka deszczowa, zgniła pogoda, no to nie jest za dobra do pszczół. Widzę, że te korpusy te robione przeze mnie pod spodem, te, na przykład te trzy pierwsze, te nadstawkowe, tam gdzieś pewno woda się zbiera na dole, ale już ich tak po prostu po trochu wycofuję. Także do usłyszenia. Będę tu zaglądała co jakiś czas. Do usłyszenia, Pszczeli Ogród. Wszystkiego dobrego w nowym roku przy okazji dla wszystkich.